Kochani, ogromne gratulacje. No, powiem Ci szczerze, Gosiu, że myślę, że w tym momencie e, spełnia się jedno z Twoich marzeń. Nie wiem, czy to też było Twoje marzenie, bo nie miałam przyjemności jeszcze z Tobą przeprowadzić wywiadu.
Moim marzeniem było, żeby Gosia prowadziła Dzień Dobry T V N, a potem się okazało, że ja mogę, czyli możemy spełniać swoje wspólne marzenia.
Fantastycznie, Gosia, jak się w ogóle z tym czujesz?
Czuję, że to jest ten moment. Czuję, że to jest moment, na który pracowałam tyle czasu. Czuję, że tak naprawdę to wszystko się dopiero zaczyna. Czuję, że warto marzyć, że warto być gotowym na spełnienie marzenia. Cieszę się niezwykle, że to Krzysztof jest u mojego boku w tym momencie, więc jest to ważny dla mnie dzień.
Gdy usłyszałem, że będę, gdy padła propozycja, że będę prowadził Dzień Dobry T V N, moje pierwsze pytanie brzmiało, z kim w parze? Kiedy dowiedziałem się, że to będzie Małgosia, miałem poczucie, że nie mogłem trafić lepiej. E, I to było widać, znaczy naprawdę, jeżeli Państwo sobie wyobrażają osobę profesjonalną, to Małgosia jest profesjonalna plus sto. To znaczy praca z nią jest takim komfortem, jakiego, o, o jakim każdy współprowadzący naprawdę może pomarzyć.
Bardzo miłe.
I nie kadzimy sobie w tym momencie, tylko po prostu jesteśmy szczerzy, no.
Nie, zupełnie serio. Wiesz, jak myśmy się sparowali, jak my dowiedzieliśmy się o tym, radość była naprawdę duża, dlatego że ja się niezwykle cieszę, że Krzysztof z tak ogromnym doświadczeniem zawodowym, dwadzieścia lat pracy w newsach, e, osoba, która naprawdę wie wszystko o telewizji na żywo. To jest to, e, osoba, od której ja mogę czerpać z jego doświadczenia spokój i to jest dla mnie bardzo ważne, e, więc cieszę się, że akurat e, tak nas połączono, że połączono show biznes, połączono newsy do tego, żebyśmy dali naszym widzom, państwu e, jak najlepszy początek waszego dnia.
Czy Ty pamiętasz ten moment, w którym momencie pojawiła się ta propozycja, abyś podjęła się e, prowadzenia p- programu Dzień Dobry T V N?
Karolina, to jest dokładnie taki sam moment, jak pamiętam, kiedy zadzwoniono do mnie z propozycją przyjścia na casting do Perfekcyjnej. Do-, pamiętam dokładnie moment, miejsce, co robiłam w tym momencie, kto ze mną był, jak pachniało otoczenie. To wszystko pamiętam i dokładnie pamiętam moment, w którym ta propozycja została mi złożona. I to są takie momenty, które na pewno ze mną zostaną zawsze. I cieszę się, że jest we mnie wdzięczność i umiejętność doceniania e, takich chwil.
Czy Wy zamierzacie być taką parą, która będzie się uzupełniać, czy jakby każdy z Was będzie starał się właśnie wnosić coś innego do tego programu?
Wiesz, my stawiamy na spontaniczność, naturalność i na dobre przygotowanie. Zobaczymy, jak będzie. Ja nie ukrywam, że Krzysztof jest tutaj zabezpieczającym, jest prowadzącym. Ja się do Krzysztofa doświadczenia dołączam, wprowadzając Czasem zbyt duża, ale mój entuzjazm, który jest moim znakiem rozpoznawczym. Mam nadzieję, że będziemy taką parą, która,
Mi się kojarzy taka historia, właśnie, która?
która zawojuje serca naszych widzów.
O, właśnie, bo nie dokończyłaś.
A ja się cały czas zastanawiam, czy Małgosia jest po prostu fałszywie skromna, czy chce na mnie przerzucić sporo presji. Żartuję, żartuję. Słuchajcie, znaczy musielibyście być na tych próbach i zobaczyć po prostu Małgosię w akcji. To jest efekt wow. Naprawdę efekt wow. E, I jeżeli odpowiadając na twoje pytanie, w parze nie ma miejsca na to, żeby jedna osoba e, dominowała, e, dominowała e, ten, ten ekran. To znaczy my jesteśmy parą, my się uzupełniamy i już mam nadzieję, że wierzę w to bardzo, bardzo głęboko, że będziemy się uzupełniać jeszcze bardziej.